Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim perfumowym kanale. Dzisiaj temat, o który proszą regularnie widzowie. Wiem, że taka tematyka jest bardzo popularna, bardzo modna i bardzo lubiana. Ja mam do niej dystans, ponieważ w tego typu zestawieniach jest bardzo dużo przekłamań. Ja znalazłam takie jedno zestawienie gdzieś tam w czeluściach internetowych i zgadzam się oczywiście z tym, co jest napisane w tekście, ale przy okazji zwrócę Wam uwagę na to, jak czytać potencjalnie i docelowo wszelkie rankingi na temat najdroższych perfum świata, ponieważ najczęściej tego typu zestawienia dotyczą najdroższych flakonów świata. Tak dzisiaj ten świat perfumowy funkcjonuje. Powiedzmy, nasze babcie jeszcze pamiętają czasy, kiedy najważniejsza była zawartość, esencja, czy mówiąc dzisiejszym żargonem perfumowym soczek, czyli to co w środku. Natomiast marketingowcy już potrafią takie rzeczy wymyślać, że jeden drugiego próbuje czymś zadziwić. No i oczywiście inwestuje się w opakowanie. No wystarczy zrobić opakowanie bardzo drogie, diamentowe, no i mamy zupełnie nową jakość. Możemy mieć naprawdę bardzo, bardzo drogie perfumy. Stąd mój dystans, bo to tak naprawdę czy to jest, czy to jest zestawienie najdroższych perfum, czy najdroższych flakonów. No myślę, że sami sobie odpowiecie na to pytanie tradycyjnie i podzielicie się ze mną refleksjami w formie komentarza. Zacznę od dziesiątego miejsca. Marka annickgoutal. Warto się na tą marką zatrzymać, warto tę markę wskazać, ponieważ bywa uważana za markę niszową. Moim zdaniem to już jest pełnoprawny uczestnik rynku perfumu, perfumowego. I tu mamy wodę Eau de Hadrien, czyli wodę Hadriana. To jest najzwyklejsza, klasyczna woda cytrusowa. Oczywiście ona ma swoją osobowość, czyli tak zwana woda kolońska. I w tym zestawieniu znalazłam informację, że jest na dziesiątym miejscu, ponieważ cena wynosi czterysta czterdzieści jeden dolarów za uncję. I tu kolejna ciekawostka, a cóż to ta uncja? Bywały od Was głosy, że nie rozumiecie tego, co jest na etykietach opakowań perfumowych, więc czasem znajdziecie informację ileś tam mililitrów, kreska, ileś tam O Z. I to O Z to jest właśnie uncja. Jedna uncja to jest trzydzieści mililitrów. Znalazłam na stronie annickgoutal, bo potem trzeba było te informacje oczywiście jeszcze raz weryfikować, bo regularna cena tej wody Hadriana to jest sto pięćdziesiąt euro za sto mililitrów, ale był flakon limitowany, dwustumililitrowy i on kosztował właśnie dwa tysiące dolarów. Marka chyba kilka lat temu wykonała jakiś ruch marketingowy, chyba wykupiła jakąś usługę w internecie, bo nagle gwiazdy Hollywood zaczęły się przyznawać do tego, że kochają tę wodę. Także taka podwójna ciekawostka marketingowo-handlowa, nie tylko najdroższy flakon, ale też i chyba reklamowany w inny sposób produkt. Miejsce dziewiąte. Miejsce dziewiąte jest bardzo szczególne, ponieważ tutaj pojawia się zupełnie nowa marka. Marka, która moim zdaniem nie funkcjonowała w mediach Na YouTubie perfumowym, na blogach, chyba w ogóle. Albo może przesadzam, no bardzo mało obecna, a jest niezwykle ciekawa. Perfumy nazywają się, może przeliteruję, Jar, co można pewnie przeczytać jako Jar, Bolt of Lightning, siedemset sześćdziesiąt pięć dolarów za uncję. I o coś tu chodzi? Jar, czyli czy jar, bo, bo myślę, że to jest taka gra słów, jar będzie można rozumieć jako słowo słoik, ale to są inicjały Joela A. Rosenthala, jubilera, który jest pomysłodawcą. A w środku mamy, i to jest produkt z dwa tysiące pierwszego roku, a to zestawienie tych najdroższych, w mojej opinii, flakonów, a nie perfum, jest z roku dwa tysiące osiemnastego. A w środku znajdziemy kompozycję na bazie kwiatu tuberozy orientalną, ale oczywiście najważniejsze jest tutaj w tym przypadku, jak sądzę, opakowanie, nie powiem, że słoik z ręcznie szlifowanego kryształu. Ósmy na liście jest Joy, czyli radość od Jeana Patou. Jean Patou to jest wielkie nazwisko perfumowe i te perfumy już są na rynku bodajże od lat dwudziestych i one już wtedy były reklamowane jako najdroższe perfumy świata, ale wtedy ten przekaz był moim zdaniem zdecydowanie uczciwszy, bo dotyczył autentycznego składu, czyli zawartości. W materiałach prasowych można było wtedy przeczytać, że do tego flakonu zebrano dziesięć tysięcy kwiatów jaśminu, czy dwadzieścia osiem tuzinów róż, no i inne składniki bardzo kwiatowe, trochę animalnych. Uczulam Was, to nie są perfumy dla kogoś, kto używa La Vie est Belle czy Armaniego, to jest dla kogoś, kto jest przyzwyczajony do tych cięższych, wyrazistych nut, ale dla kolekcjonerów, dla takich freaków perfumowych pozycja obowiązkowa. A cóż tu wpłynęło na tą cenę, która wynosiła osiemset pięćdziesiąt dolarów za uncję? Otóż to, że było tylko pięćdziesiąt butelek z limitowanej edycji. Pozycja siódma to było też dla mnie odkrycie, podobnie jak pozycja dziewięć, mianowicie Caron Poivre. Zacna marka Caron zrobiła kilka świetnych zapachów, a te mi umknęło. tysiąc dolarów za uncję, a z kolei na stronie internetowej marki znalazłam, że tysiąc sto dolarów, tysiąc sto, przepraszam, euro za flakonik. Perfum znanych, lubianych, które mają pachnieć, jak nazwa wskazuje, pieprzem, bo z francuskiego poivre, poivre to jest pieprz właśnie. Perfumy zapakowane są w atrakcyjny, ręcz, atrakcyjną, no wiadomo, wszystkie z założenia są atrakcyjne, ręcznie robioną butelkę baccarat. Słowo baccarat jeszcze raz się powtórzy. Niezorientowanym albo tym, który to umknęło, przypominam, baccarat przez dwa C to jest najsłynniejszy producent flakoników perfum. Butelka baccarat ozdobiona luksusowym białym kołnierzem i kryształem. Na szóstym miejscu dwadzieścia cztery Faubourg Hermesa. dwadzieścia cztery to Faubourg, to jest adres, tysiąc pięćset dolarów za uncję.
Tutaj znowu mamy do czynienia po prostu z limitowaną edycją tysiąca ekskluzywnych flakoników. Perfumy wyjątkowe kobiece, ale takie trochę w starym stylu, trochę lata osiemdziesiąte w mojej opinii. Także uczulam na właśnie te takie retro akordy. I piątka, piątka, Clivechristian numer jeden. dwa tysiące sto pięćdziesiąt dolarów za uncję. Clivechristian to jest marka, która bardzo głośno dała o sobie znać około roku dwa tysiące pierwszego i wtedy właśnie zasłynęła tym, czego ja w perfumach nie lubię. To przyznaję, mianowicie postawili na ten głośny marketing, flakon z diamen-, ozdobiony diamentem, a zawartość, cóż, powiem Wam, tyle lat minęło i nie miałam okazji jeszcze tych perfum powąchać, więc myślę sobie, że lubię, ważny jest P R, ale takie te sztuczki oczywiście też są ważne, typu super opakowanie, jakieś tam diamenty, ale moim zdaniem ludzie od P R-u powinni wykonywać też przede wszystkim tą mrówczą robotę, czyli sprawić, żeby ludzie mieli możliwość, przynajmniej ci, którzy perfumami zajmują się profesjonalnie, ja się, chociaż robię to w wolnej chwili, myślę, że robię to profesjonalnie, żeby mieli możliwość powąchać. A co tam jest do powąchania? Róża, konwalia, ylang ylang, heliotrop, bergamotka, czyli taki bardzo klasyczny zapach we flakoniku, stąd ta właśnie cena, z szyją wykonaną z pozłacanego dwudziestoczterokaratowym złotem srebra. Miejsce czwarte. I tutaj miejsce czwarte budzi mój szacunek ogromny. Moim zdaniem jedna z najciekawszych pozycji tutaj na, w tym zestawieniu, a może po prostu najciekawsza. Chanel Grand Extract, cztery tysiące dwieście dolarów za uncję. To jest po prostu piątka, ale w wydaniu bardzo ekskluzywnym, bardzo ekskluzywnym flakonie. Bardzo to wszystko jest podane w sposób szlachetny, elegancki, ale tam nie ma tych fajerwerków, tych diamentów, tego ociekania złotem i nie wiadomo czym. Flakonik moglibyście określić jako taki mm, tradycyjny, a to po prostu jest y, wysoka szlachetność formy. No i miejsce trzecie, Baccarat, czyli wspomniana fabryka flakoników, też postanowiła zrobić własny flakonik. Nazywa się Les Larmes Secrets du Thèbes. De Thèbes. sześć tysięcy osiemset dolarów za uncję. Wymowa pewnie les... A nie, nie będę sobie łamać języka i nie będę was, tych, którzy francuski znają, narażać na wysłuchiwanie <laughs> mojej interpretacji wymowy. To są perfumy, które zrobiła dla tejże marki. Tu rzeczywiście też szacunek się należy. Christine Nagel. No to jest wielki perfumiarz. Ostatnio bardzo cenię jej perfumy. Po raz kolejny gdzieś spotykam w przestrzeni perfumowej zapach, który mi się podoba i to jest jej autorstwa. Święte łzy Teb, tak można przetłumaczyć tą nazwę, ale myślę, że przede wszystkim na, na cenę tego zapachu, bo perfumiarze wcale tak dużo nie zarabiają. No pewnie nie głodują, ale no proporcjonalnie do tego, jakie zyski czerpie producent perfum, to perfumiarze mają pewnie taki status jak autorzy, którzy powiedzmy zarabiają Do pięciu złotych na książce, a wydawca kilkadziesiąt. No, to takie, powiedzmy, moje utyskiwania. O co chodzi w tym flakoniku? Tam jest kryształ ametystu, tam jest jakiś bąbelek żółtego kryształu. No w ogóle cudo, jest to piramida, no taki... Y, tu akurat można firmę jakby zrozumieć i nawet pochwalić za to, że próbuje, no, przypomnieć o sobie właśnie w taki sposób. Numer dwa, znowu clivechristian numer jeden, ale to jest ta edycja właśnie z diamentami flakonika. dwanaście tysięcy dolarów siedemset dwadzieścia jeden za uncję, czyli za je-, trzydzieści mililitrów to jeden O Z. Wanilia, ylang ylang, rosa centifolia, ale oczywiście chodzi o flakonik w tym wypadku. osiemnastokaratowe złoto, to jest szyjka butelki i pięć karatowych diamentów o szlifie brylantowym. I teraz można powiedzieć pierwsze miejsce, ale można powiedzieć mocno, mocno zdystansowani pozostali, bo skoro drugie miejsce to było dwanaście tysięcy dolarów, to tu będziemy mieć milion dolarów, milion dolarów Donna Karan. Było to dla mnie duże zaskoczenie, że marka poszła w tym kierunku. No, świetny sposób na wypromowanie się gdzieś tam w tych pismach, powiedzmy ekonomicznych albo lifestyle'owych. Milion dolarów za flakon, bo to jest, zapach nazywa się tak, Golden Delicious Million Dollar Fragrance. Czyli jest to zapach, który my znamy, natomiast o co chodzi z flakonem? Flakon jest bardzo, bardzo unikalny, bardzo, bardzo drogi po prostu. Znajdziemy tam, może po prostu przeczytam, pozwólcie. Rekordowy najdroższy flakon perfum został stworzony wspólnie przez znanego projektanta D K N Y we współpracy z znanym projektantem biżuterii, Martinem Katzem. Główną przyczyną wygórowanej ceny jest jedyna w swoim rodzaju butelka, zawierająca dwa przecinek czterdzieści trzy karatowego żółtego diamentu kanaryjskiego w czapce, cztery przecinek zero trzy karatowy diament o szlifie różanym, trzy przecinek zero siedem karatowy owalny rubin, jeden i zero sześć dziesiątych karata Paraiba, turmalin z Brazylii, cztery diamenty o szlifie różanym, piętnaście oszałamiających różowych diamentów z Australii, siedem przecinek osiemnaście karatowy owalny szafir cabochon ze Sri Lanki, dwa tysiące siedemset białych diamentów i sto osiemdziesiąt trzy żółte szafiry. Każdy kamień został starannie umieszczony ręcznie, a cały proces produkcji trwał około tysiąc pięćset godzin, ale ciężka praca i staranność była tego warta, ponieważ efektem końcowym jest oszałamiający widok na panoramę Nowego Jorku. Ten milion dolarów, y, perfumy został stworzony dla szlachetnej sprawy, ponieważ wpływy ze sprzedaży zostały przekazane organizacji charytatywnej Action Against Hunger. Tyle. No to tutaj wielki szacunek dla marki właśnie za to, że wykorzystała ten szum medialny dla szlachetnego i pożytecznego celu. Ja już będę kończyć. Kochani, powiedzcie, co sądzicie o tego typu filmach, co sądzicie o tego typu działaniach i akcjach. Chętnie poczytam wszystkie Wasze uwagi i Wasze głosy. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego.